Zobaczcie, jakie tu piękne te okna robią wrażenie, to nie? Jak w pałacu. Mamy schody, wejście na górę, aczkolwiek ja nie jestem aż taki odważny, żeby tam wchodzić. Tutaj możecie zobaczyć schody, jakiś korytarz czy coś w tym stylu. Idziemy dalej. O kurczę, tam jest jeszcze pomieszczenie? No. Nie zauważyłem go wcześniej. A, przejście takie tu jest. Dobra. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Idziemy dalej. Obiektem zwiedzamy sobie dalej miejsce. Tutaj mamy takie malutkie pomieszczonko. Pokażę je wam. Aczkolwiek nic tu nie ma. Tutaj nasze wejście do budynku. Zobaczcie te ściany, jak to wygląda. I mamy toaletę tam, w tamtym miejscu. Okna. Tam jest wejście dalej, aczkolwiek z tej perspektywy się nie da tu wejść. No to myślę, że z tej, z tej części byłoby to na tyle. Spróbujemy jeszcze wejść do drugiej części budynku. Aczkolwiek nie wiem, czy da radę. Także trzymajcie się, za chwilę wracamy. Idziemy dalej zwiedzać. Tutaj mamy to pomieszczenie, które pokazywałem wam. Możecie zobaczyć, jak to tu wygląda. I kolejne. Tutaj trzeba uważać, gdyż jest studzienka. Idziemy dalej do następnych pomieszczeń. Tutaj możecie zobaczyć kolejne pomieszczenie puste. I kolejne. Zobaczcie te okna. Jakie robią wrażenie piękne. Dosłownie jak w jakimś pałacu, co nie? A tutaj biurko mocno zdewastowane z upływem czasu. Wilgoć. Spadający tynk zrobiły swoje. Tutaj łazienka. Kolejna łazienka niczym z filmu Grozy. I kolejna łazienka sąsiadująca z oponami.